Witajcie, tu Lola L P S. Dzisiaj chciałam wam powiedzieć, bo na pewno spodziewaliście się tego filmiku. E, to jest dedykacja dla moich wszystkich, e, internetowych B B F, a w szczególności dla, e, The Pink L P S jeden, bo jest naprawdę cudowna. Poznała się na Asku i gadałem teraz sobie przez Skype'a, takie tam. No i ona jest super, mówię wam. Y, jej link do tego, do Skype'a jest też super, tak samo jak ona. Wejdźcie na jej kanał. Zaraz wam podam, o, zaraz wam podam, y, mój, znaczy jej, y, kanał w opisie. No i właśnie myślałam, że będzie fajnie. Y, a więc, y, oglądajcie ją, subskrybujcie, komentujcie, dawajcie łapki w górę, oczywiście mnie też. Komentujcie, jak ktoś chce być moim też B B F internetowym, napiszcie w komentarzu, ja podam Skype'a mojego. No i będzie fajnie. <laughs> Super. No właśnie. E, to tak, to mój Skype to jest tak. Lola, dwie kropki, dużymi L P S, dwie kropki. To jest właśnie mój Skype. Dzięki za pooglądanie i naprawdę dziękuję Ci, The Pink L P S, że jesteś ze mną. The Pinkuś, The Pink L P S jeden, że jesteś ze mną i że po prostu chcesz w ogóle być moją B B F i takie tam. A więc dziękuję, że w ogóle jesteś i dziękuję, że wy jesteście, bo bez was by nic nie było. No tak. Hmm. No to ja już chyba kończę, no to pa.